Nie ma to jak kiełbasa w trasie podana w przydrożnym hotelu. Spoconą torbę i wpycham do mordy jak surfer w chałupach na Helu. Jak będzie sucha, nie wiedzieć czemu, zawsze jest masło, jak zabraknie żelu. Chuja mam dłuższego niż kość piszczelu. Dicho orangutan, postrach burdelu. Posmakuj kremu, byle bez zębów. Proszę cię, bądź dla mnie czuła. Proszę zaufaj, chcesz trochę słegu, do wylizania jest dupa. Rucham zgarbiony jak Quasimodo, ona wali o komodę głową. Zbadałem jej dupę tak jak proktolog, zasadzam bakłażan tak jak ekolog. Latam nad wami wysoko i sram wam na głowę tak jak chory gołąb. Zlałem się dziś osiem razy, wracam do domu i jaja mnie bolą. Zna się na ptakach jak ornitolog, szarpie za skórę jak pręgę wołową. Wyszła ode mnie kurwina kulawa jak pirat z drewnianą nogą. Poznałem kiedyś prawdziwą artystkę, co cipę miała jak Sharpay. Za słabo trzepała mi gruchę, więc na święta kupiłem jej hantle. Poznałem kiedyś wegankę, co w lesie srała jak harcerz, więc wziąłem ją na grzyba do lasu i pokazałem pieczarkę. Wysyłam dupę marszem do sklepu, jak tylko się kończy gorzała. I proszę po drodze, jak będziesz wracać, to nie zapomnij kebaba. Na sobie dresy, nie krawat, codziennie jest kurwa karnawał. A ty lamusie, jak masz jakiś problem, to zaraz dzwonię po chama. Latam nad wami wysoko i sram wam na głowę tak jak chory gołąb. Zlałem się dziś osiem razy, wracam do domu i jaja mnie bolą. Zna się na ptakach jak ornitolog, szarpie za skórę jak pręgę wołową. Wyszła ode mnie kurwina kulawa jak pirat z drewnianą nogą. Wyruchałem kiedyś sąsiadkę, co mnie wpuszczała na klatkę i zawsze zanim zrobiła mi laskę, to mi robiła herbatkę. Poznałem kiedyś malarkę, wsadziłem jej w dupę latarkę. Jak tylko skończyłem dzieło, to z pędzla starła mi farbę. Zdyszany jakbym wchodził po schodach. Jak nie chcesz kiełbasy, to może chcesz loda. I mogę ją walić jak szota, pusie jej głaskać jak kota. Ale kurwie nie zrobię nic, jak ci pojewali jak szprota. Latam nad wami wysoko i sram wam na głowę tak jak chory gołąb. Zlałem się dziś osiem razy, wracam do domu i jaja mnie bolą. Zna się na ptakach jak ornitolog, szarpie za skórę jak pręgę wołową. Wyszła ode mnie kurwina kulawa jak pirat z drewnianą nogą.